Dzień dobry kochani! Wejdźmy w ten prawie że weekend, bo dzisiaj mamy piątek, piąteczek, piątunio z dobrym humorem. E, więc tak, zacznijmy od tego, że... Uuu, piękne słońce. Dobrze, że y, przewietrzymy troszeczkę. E, przyda się. Ja się biorę za sprzątanie, bo mamy mieć jutro gości. A wiecie jak to jest. Zawsze w domu roboty nie brakuje. E, więc e, tak, robię kawę, e, dla Dalusi robię mleczko i zabieram się za sprzątanie powolutku, systematycznie coś tam tutaj będę ogarniać. Zaczynam od kuwety, potem muszę ogarnąć podłogę, szczególnie na razie w jednym miejscu, a potem, wiecie, będę dalej, że tak powiem, ogarniać podłogę i jeszcze raz tą podłogę przemyję. Zatem taki jest plan, potem oczywiście jakieś pranko, składanko, wynoszonko, odkładanko, tego typu rzeczy. Więc cappuccino w świątecznym kubku, tak myślę, co by, wiecie, się nacieszyć. Przepiękne są, przyznajcie sami. I cisnę. Tak w ogóle wiecie, świąteczny kubek, świąteczna skarpa. Odzywam się do Was z łazienki, będę segregować pranko, bo tego prania mam wrażenie, że w ogóle ani na moment nie ubywa. E, więc tak, teraz się zajmę tym. Zaraz chyba strzelę jakieś śniadanie, bo jeszcze człowiek nawet śniadania nie zjadł, a potem, yy, potem, potem, potem co? Yy, potem działam dalej, mycie podłóg. Nie wiem, czy u Was też tak jest? Że ledwo co wypierzecie, a i tak macie wrażenie, że nic nie zniknęło z tej łazienki? Ojej. To mi to po prostu to przeczucie towarzyszy za każdym razem. W ogóle tutaj wczoraj byłam z koleżanką i z Daluchą w sklepie, bo musiałam zrobić zwrot w Sinsayu. Jutro będziemy jechać do Szczyta na kulki, więc zrobię zwrot z C C C, potem Wam pokażę, co takiego zamówiłam. I Dalia naciągnęła mnie na taką spódniczkę. Zobaczcie, jak to się błyszczy, jak to się mieni. No ale Dalia to jest, wiecie, mała lady, więc no jakby nie mogło być inaczej. Także e, tak, ale dla Lili też wzięłam bardzo ładną taką sukienkę, taką podelegancką, bym powiedziała, na jakąś tam uroczystość, jak najbardziej, by była super. Ech. Dobra, dzisiaj szakszukę sobie strzelę. Dawno nie jadłam, a naprawdę bardzo lubię. Mam w sumie jakąś kiełbaskę, mam cebulkę, więc wiecie, to wszystko się podsmaży. Ja w ogóle kocham takie dania, gdzie wystarczy w zasadzie wrzucić wszystko na patelnię i to się robi.
A potem e, przygotuję, czy ja, mój mikser przygotuje nam ciasto na pizzę. Bo mam pieczarki, więc wiecie, zużywamy, nie marnujemy, tylko właśnie zużywam to, co jest. Zastanawiałam się, co zrobić na jutro, na obiad, bo mamy mieć gości. Będzie piątka dorosłych, trójka dzieci, więc no już wiecie, ładny zbiór. Ale doszłam do wniosku, że zrobię takie a la chili con carne. E, zawiniemy to we wrapy, w te tortilki i będzie pycha jedzonko. W sumie wszystko mam, wszystko. Jakieś kukurydze, fasole, mięso mielone, właśnie te tortille, pomidory w puszce, cebulę, więc no aż żal byłoby, wiecie, nie skorzystać. A to też w sumie podsmażyć, przyprawić, zawinąć i po robocie. Jeśli chodzi o torebkę, to wygląda ona w ten sposób. Wiecie co, myślałam, że to będzie spoko torebka na zakupy, bo to jest taki materiał, wiecie, taki jakby można powiedzieć wodoodporny. Jest bardzo pojemna, więc mówię, wiecie, jakiś tam wypad do galerii, żeby schować wszystkie graty, będzie chyba całkiem dobrą opcją. Ale jednak jak tak na nią patrzę, to chyba nie mam większego przekonania.
Musiałam szybko wpaść na górę, żeby nagrać Wam rolkę, bo przyszła moja paczka. Paczka z krukam, z moim kalendarzem adwentowym i jaram się nim autentycznie, bo jest wielki i wydaje mi się, że... A jeśli chodzi o ten kalendarz, to zobaczcie, jest duży. Jest tutaj oczywiście jedzenie, więc chyba najlepszy kalendarz, jaki mógł powstać. I widzę, że numer dwadzieścia cztery jest po prostu olbrzymi. Koszt to sto siedemdziesiąt złotych z tego co pamiętam. Wchodziła darmowa dostawa i mam nadzieję, że się nie rozczaruję. Była też większa wersja tego kalendarza, ale stwierdziłam, że taki chyba nam w zupełności wystarczy. Bardzo proszę, ciasto wygniecione. Odkładam teraz je, żeby troszeczkę wyrosło. I zaraz uciekamy po Lilę. Dalia musi się chyba zdrzemnąć. A wracając jeszcze na moment do tego kalendarza, wydaje mi się, że będzie smakowicie. Przy okazji chcę sobie zrobić jakieś takie zadanka, coś na kształt gotuj z kalendarzem adwentowym. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Tam, z tego co pamiętam, bo patrzyłam też na zawartość, czy wiecie, na czym mimo wszystko się opłaca. Będzie trochę batonów, ale moje dziewczyny te batony lubią, więc myślę, że to będzie super opcja na przykład na nasz y, wypad do Torunia, żeby po prostu zabrać na drogę takie psikuski tak zwane. Co, rozwieszam pranie, zmywarka mi chodzi. W ogóle dzisiaj jestem z siebie dumna, ogarnęłam prysznic, ogarnęłam podłogę na kolanach, teraz wymieniam pranie, <laughs> suche składam, mokre wieszam, ale jakoś tak mi to w miarę idzie. W sumie zrobiła się godzina czternasta. Jak wrócimy, pewnie dokończę robić pizzę, no bo to wiecie, jeszcze pieczarki i tak dalej, i tak dalej. Podsmażyć, więc to będzie taka obiadokolacja, a, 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 a co? A potem zasiądę i popakuję prezenty, bo ciocia Puszek przyjeżdża, więc jej urodzinowy chciałabym spakować. I, i chciałabym dokończyć jeden kalendarz, bo też myślę, że będzie mógł zaraz wyfrunąć. Tak, myślę, że w poniedziałek pewnie bym go wrzuciła do paczkomatu, więc perfekto, po prostu perfekto. Generalnie powiem Wam, że miało być inaczej, ale wróciłam z dziewczynami z przedszkola. Było spoko, ja tam zajmowałam się dalej pizzą, aż padło hasło, że boli ucho i dalej już poleciało płacz. Szybkie, wiecie, kombinowanie, co by tutaj zrobić, żeby było dobrze. Na szczęście moja koleżanka jest apteczką, więc ona zawsze wszystko ma.
I e, po prostu nam e, pomogła. E, I tak jeszcze jak wróciliśmy do domu, podałam jej e, kropelki do uszu. Bałam się, że koniec końców będziemy musiały lecieć do Olsztyna na pogotowie, bo, bo jakby leki nie działały, ale poczekałyśmy jeszcze chwilę, poprzytulałyśmy się i sytuacja się w miarę uspokoiła. Powiem Wam, że no, Lila po prostu sobie leżała na kanapie, odpaliłam bajki i jakby to było nasze rozwiązanie na ciąg dalszy dnia. Położyłam jej niedawno spać, przeczytałyśmy książki, tak wiecie, taka nasza wieczorna po prostu rutyna. Ale znowu e, pojawił się problem, więc pobiegłam do niej, poprzytulałam ją, zgasiłam jej światło, bo tak jak zawsze chcą, żeby to światło było zapalone. Tak teraz Lila powiedziała, że jej to światło bardzo, bardzo przeszkadza i że y, bolą ją oczy, więc zgasiłam, zeszłam na dół i spróbuję jeszcze coś tam zrobić, tyle ile mogę, bo znowu nie wygląda to zbyt dobrze. Przyniosłam w ogóle poduszki, bo chciałam, bo muszę je po prostu zmienić, bo te nasze są już brudne, no one leżą też jakiś czas, niby się na tych poduszkach nie śpi, ale wiecie, no mimo wszystko widziałam, jaka kanapa była zasyfiona, więc zgaduję, że te poszewki, wiecie, niekoniecznie prezentują się lepiej, więc wymienimy jeszcze na takie normalne, a świąteczne za dwa tygodnie. Wzięłam jasne, więc pewnie tym bardziej trzeba będzie je dość prędko wymienić, bo wiadomo jak to jest. Przy okazji tej pranko sobie leży i czeka. Jeszcze jakieś pierdy do kalendarza adwentowego i jeszcze chcę zapakować dla mojej siostry słodycze i maseczki. Mamy dla niej kolczyki, ale pomyślałam, że jeszcze właśnie dołożymy te słodycze i maseczki. I chyba jeszcze kawkę mam dla niej, taką, co jej smakowała, creme brûlée z krukama, więc myślę, że też jej po prostu do tego prezentu dorzucimy. I w sumie chciałabym też spakować już prezent dla Amelki, taki, taki mikołajkowy, bo w sumie to też jest czas, a myślę, że jak będą, to od razu im to, co mam gotowe, po prostu, wiecie, zapakuję, przekażę, mi troszeczkę się uluźni i, i w ogóle się cieszę, bo też przy kalendarzu Ani chyba zostały mi dosłownie dwa okienka, więc też zaraz, wiecie, pyk, opłać, wiecie, aplikację InPost, paczkomat i sru, niech to idzie w świat, bo tak jak uwielbiam po prostu um, robić te kalendarze, tak potem patrzenie, wiecie, jak te kartony mi gdzieś tam stoją w domu, to już tak troszeczkę drażni, ale już bliżej niż dalej.
Więc ja w sumie nie gadam, tylko zabieram się do roboty, bo to już jest prawie dwudziesta pierwsza, a jutro jest sobota, więc nie będzie tak jak w tygodniu, że dziewczyny siódma trzydzieści ewentualnie oko otworzą, tylko jutro pewnie o szóstej będzie pobudka, no bo przy sobocie po co się wyspać?
Poduszki ogarnięte, ubrania złożone, zatem zabieram się za spakowanie tutaj słodkości. Mam dwie czekoladki, myślę, że wystarczą. Dwie maseczki. Jakby w roli głównej i tak będzie, e, będą kolczyki, ale pomyślałam, że taki dodatek zawsze miło dorzucić. Mam tutaj czerwoną wstążkę. Myślę, że będzie ok to wyglądać. Walniemy kokardkę i będzie perfekto, jak to mówi Lila. I zobaczcie, po prostu dodałam kokardkę i jak ładnie to wygląda. Piękna jest, taka czerwona z błyskiem, z tym efektem takim bling bling. Także to idzie do prezentu. A w ogóle chcecie się pośmiać? Wiecie, co kupiłam ostatnio w Action? Takie karteczki samoprzylepne, żeby oznaczać, co jest dla kogo, bo po prostu mózg mi paruje w niektórych momentach. A więc y, poprzyklejałam sobie, wiecie, nawet na takie drobiazgi. Y, I co? Zaraz chyba właśnie uszykuję prezent dla Amelki. Y, stwierdziłam, że do głównej części dorzucę jej, wiecie, taki drobiazg, czyli właśnie sól do kąpieli z bajki Lilo i Stitch. A takim głównym prezentem jest bluzeczka z taką panią pierniczkową. Dziewczynki mają taką samą. I do tego książka w Luna Parku ze świnką Pepą. Ja Wam ją chyba pokazywałam. I ona ma taki bajer właśnie, że możemy... Nie zrobię chyba tego jedną ręką. No, możemy tam do środka włożyć tą latarkę. I wiecie, i to wygląda troszeczkę tak właśnie, jakbyśmy coś podświetlali tą... Nie, nie dam rady. O, widzicie? Jakby coś było takie rozświetlone tą latarką i tutaj trzeba mm, posprawdzać, czy coś tam się znajduje na obrazku, więc wydaje mi się, żeby ćwiczyć spostrzegawczość będzie jak najbardziej spoko.